I jesteśmy po spotkaniu Miedź Legnica Raków Częstochowa. Z nami jest trener Gustaw Sadowski. Dzień dobry, panie trenerze.
Dobry.
No niestety dzisiaj nie udaje się wygrać, Raków okazuje się lepszy, tak więc bardzo proszę o komentarz pomeczowy.
Myślę, że na pewno jeśli chodzi o jakość indywidualną, to było widać, że w dniu dzisiejszym Raków dysponował po prostu lepszymi zawodnikami. W ostatnim czasie mocno męczą nas urazy. Dzisiaj kolejny w trakcie spotkania poważny uraz kolana, który może następnego zawodnika wykluczyć na kilka miesięcy. Natomiast ja z wielu fragmentów tego meczu jestem zadowolony. Widać na przestrzeni tego półrocza i pierwszej rundy, gdzie graliśmy z Rakowem drugi mecz w sezonie i tego meczu, jak duży postęp zrobił ten zespół i szkoda, no, mamy przy 60 którejś minucie przy 0-0 karnego, którego nie trafiamy. 2 minuty później po błędzie tego samego zawodnika, który nie trafia tego karnego, widać, że jeszcze w głowie się działo, tracimy bramkę, no i mecz się toczy finalnie tak, jak się potoczył.
No, czyli trenera zdaniem to był taki punkt zwrotny, tak? Że ten rzut karny niestrzelony, późniejsza ewentualna strata.
Myślę, że dobra pierwsza połowa w naszym wykonaniu. Raków na pewno fragmentami dominował, ale potrafiliśmy też przejmować inicjatywę, realizować swój plan na mecz. Dobrze funkcjonowaliśmy w obronie. Tak naprawdę wyłączyliśmy wszelkie atuty Rakowa, zwłaszcza z pierwszego spotkania. No i druga połowa, wiedzieliśmy, że im dalej mecz będzie szedł, tym będziemy mieli więcej sytuacji. Raków będzie bardziej cisnął i szukał sytuacji, przez co też będzie mniej zdyscyplinowany taktycznie. Udało nam się stworzyć sytuację Franka Adamiaka w bocznym sektorze, stworzyć karnego. Co by było gdyby, możemy tylko gdybać.
No tak, no dzisiaj na Hetmańską przywrócili tak naprawdę starzy zawodnicy Miedzi Legnica, Ritiris Dziedzińscy oraz Nikodem Całko.
Zgadza się.
Tak, no dzisiaj jakby mógł trener powiedzieć coś o nich, czy wiedział oczywiście trener pewnie, jak będą grać, natomiast czy czymśkolwiek trenera zaskoczyli?
Nie, nie. Myślę, że jakby to też nie kwestia, żebym się o nich wypowiadał. Byli to zawodnicy, którzy grali tutaj jakiś czas, niektórzy dłuższy, drudzy krótszy w Miedzi Legnica. Będąc tutaj zawsze oddawali serce dla zespołu. Życzę im powodzenia i rozwoju takiego, żeby mieli szansę zaistnieć w tej piłce.
Kończymy rundę, już można na spokojnie powiedzieć, będą czasy oczywiście na podsumowania, rozmowy i tak dalej, ale teraz na gorąco jak trener to wszystko widzi.
Myślę, że gołym okiem na przestrzeni chociażby tych dwóch meczy granych awansem w rewanżach, czy z Fase, czy z Rakowem, okej. Nie udało nam się zrobić w tych meczach punktów, ale to były mecze, które przede wszystkim toczyły się do ostatniej minuty, gdzie wynik się ważył do samego końca. Na pewno możemy żałować troszeczkę tych absencji związanych z kontuzjami, zwłaszcza że w okresie tak naprawdę miesiąca wyleciało nam 4 środkowych pomocników i wszyscy tak naprawdę wylecieli na urazy kilkutygodniowo, kilkumiesięczne, bo dwie skończyły się operacjami.
My musimy patrzeć na spokojnie w przestrzeń, na spokojnie przed siebie. Do drugiej rundy jest dużo czasu. Myślę, że teraz ten czas podsumowań tych ostatnich sparingów i od stycznia wracamy i ciężko budujemy zespół od nowa, patrząc na to, żeby rozwijać tych zawodników i stwarzać im możliwości do tego, żebyśmy na wiosnę wyglądali jeszcze lepiej.
Z nami jest trener gości Krzysztof Brzeziński. Dzień dobry, panie trenerze.
Dzień dobry.
Bardzo proszę o komentarz pomeczowy.
Trudne spotkanie, trudne warunki atmosferyczne. Myślę, że pierwsza połowa bardzo niemrawa w wykonaniu obu zespołów i wynik 0-0 do przerwy oddawał to, co się działo na boisku, czyli tak naprawdę za wiele się nie działo poza jedną poprzeczką z naszej strony. Miedź próbowała wychodzić z kontratakami, ale dobrze to dusiliśmy w zarodku. Druga połowa zdecydowanie, zdecydowanie inna, bardziej energetyczna. Miedź miała swoje sytuacje, rzut karny, niestrzelony, sytuacja sam na sam. My za to bardzo odpowiedzialnie. Strzelona bramka, później druga i myślę, że koniec końców zasłużenie wygraliśmy.
No tak naprawdę ten mecz troszeczkę się różnił od tego pierwszego. No trzeba powiedzieć tak, Miedź nie strzeliła bramki, ale też Raków nie strzelił aż pięciu. Jakby mógł trener to porównać, scharakteryzować, jak to by wyglądało teraz? Czy takiego akurat meczu się trener spodziewał dzisiaj?
Spodziewałem się trudnego spotkania, bo wiem, że Miedź organizacyjnie, strukturą gry jest bardzo poukładanym zespołem. Wiem, że też mieli swoje problemy przed meczem, podobnie jak my, no jest końcówka sezonu, także się tego spodziewaliśmy. Różnił się mecz zdecydowanie od tego pierwszego. My w drugiej połowie tak naprawdę u siebie bardzo, ale to bardzo przeważaliśmy i wynik też to oddawał. Dzisiejszy mecz bardziej wyrównany i myślę, że to co się działo na boisku, wynik w 100% to oddaje.
A co trenera zdaniem tak najbardziej przeważyło dzisiaj?
Myślę, że mogła to być mentalność, bo w pierwszej połowie brakowało mi tej mentalności u moich zawodników, brakowało tej energii. W drugiej połowie zdecydowanie inaczej i myślę, że punktem zwrotnym była sytuacja z rzutem karnym. Mogło się to różnie potoczyć, jeżeli ten karny byłby strzelony, bo Miedź mogłaby ruszyć. Nam to dodało skrzydeł, poczuliśmy się pewniej, obudziliśmy się i w konsekwencji stworzyliśmy sytuację dosłownie 5 minut później, gdzie strzelamy bramkę.